Barbara Kurdej-Szatan zrujnowała wizerunek? Ekspert komentuje wulgarny wpis. Barbara Kurdej-Szatan często angażuje się w ważne sprawy społeczne. Gwiazda otwarcie wspiera osoby L G B T i dostęp do legalnej aborcji. Ostatnio poruszona opublikowała wulgarny wpis pod adresem Straży Granicznej, w której potępiła ich postępowanie wobec kryzysu uchodźczego. Ekspert wyjaśnia, co może jej za to grozić. Barbara Kurdej-Szatan ostro o sytuacji na granicy. Barbara Kurdej-Szatan jest na pierwszych stronach wszystkich mediów plotkarskich. Aktorka na Instagramie napisała mocny wpis, w którym skomentowała sytuację uchodźców na granicy polsko-białoruskiej. Emocjonalny post gwiazda opatrzyła wieloma niecenzuralnymi słowami, skierowanymi do pracowników Straży Granicznej. To jest Q gwiazdka gwiazdka a Straż Graniczna? Straż, to są maszyny bez serca, bez mózgu, bez niczego. Maszyny ślepo wykonujące rozkazy. Q gwiazdka gwiazdka A, jak tak można? Kropka. Boli mnie serce, boli mnie cała klatka piersiowa, trzęsę się i ryczę. Mordercy, chcecie takiego rządu wciąż? Kropka. Który zezwala na takie rzeczy, wręcz rozkazuje tak się zachowywać? Q gwiazdka gwiazdka A Pisow. Oryk. Napisała Kurdej-Szatan. Gwiazda przeprosiła za swoje słowa, jednak zdążyły już wywołać w mediach zamieszanie. Barbara Kurdej-Szatan może mieć kłopoty?
Czy celebrytka wpisem na Instagramie zaprzepaściła swój wizerunek, a sprawa odbije się na jej karierze? Kropka. Wątpliwości rozwiewa na łamach Faktu Filip Metzner, specjalista od budowania wizerunku celebrytów. Jej oburzenie było słuszne, natomiast to, jak je wyraziła, niewłaściwe. Przeprosiła za to i była to najwłaściwsza reakcja, choć z oburzenia się nie wycofała. Wydaje mi się, że nie straci swoich kontraktów reklamowych. Nie takie rzeczy się działy w naszym show biznesie i kontraktów gwiazdy nie traciły. Może na chwilkę będzie miała mały przestój, jeśli chodzi o rzeczy influencerskie. Bo marki mogą czekać na wyciszenie tej sytuacji, ale to jest krótka perspektywa, w dłuższej nie powinno to jej zaszkodzić. Komentuje M E C N E R.